Siemano widzowie, zostawcie suba oraz łapkę w górę pod tym filmem, bo fajnie by było, jakbyście, nie wiem, dobili tutaj może 300 lajków. A jak się wam uda, to będzie bosko, a was to nic nie kosztuje, po prostu zostawienie tego lajka. No i co, ogólnie dzisiaj spektowaliśmy graczy, również spektowaliśmy Yokima wraz z jego ekipą, również coś tam poszliśmy się postrzelać i sami możecie zobaczyć ten film do końca. Zapraszam do oglądania, no i również zapraszam na mój serwer Haze Roleplay, jeżeli chcecie sobie serio tutaj fajnie pograć. Linka macie w opisie. Elo. Ogólnie postanowiłem sobie nagrać film i ogólnie widziałem, że przed chwilą, że tak powiem, YOKIM postanowił zawitać na serwer.
Ogół.
I tu gra sobie z jakąś
Na razie.
No ja też nie mam zbytnio
Ale
ekipą na Haze'ie.
pieniędzy.
mam w planach, wiecie, tutaj bossa.
Nie wiem, od kiedy YOKIM wrócił do fivem, ale grają sobie, nie wiem, mam zepsutego Citizena, widzicie, co mi się z Citizenem stało? Stał się jakiś... Ja nie wiem, co to jest w ogóle, ty. Patrzcie, co mi się z tym niebem dzieje. Się zaraz pożygam. No i co, ogólnie dzisiaj, widzowie, będziemy sobie spektować graczy. Ogólnie jest ile? 236 osób na Haze'ie. Dlatego naprawdę bardzo fajnie się tutaj gra. No i co? Yokima już mam w tytule, więc mam nadzieję, że przynajmniej to zasięgi zwiększy na tym upadłym kanale. Wiecie, jak jest. No i co? Oczywiście pod F1 macie eventy wakacyjne, gdzie możecie sobie zgarniać codzienne zadania, czyli na przykład, nie wiem, wyłów 15, wyłów coś 15 razy, no nie wiem, i dostaniecie za to adrenalinę, kup pojazd, dostaniecie coinsy, nie wiem, wam się do 5 aut, dostaniecie 8 kart zakładnika, no i tak to właśnie działa. Mamy również darmowe auto pod F1 za przegranie godzin, więc po prostu grajcie na serwerze. No i mamy też kalendarz, o, co tu jest dzisiaj? 9 koła gotówki, wow! No i mamy jeszcze 2 dni kalendarza, więc może się akurat załapiecie. Jak w sumie jakim jest to tyle, to możemy go pospektować, why not?
Droga restauracja, bo
Łapkie kierowcy za ucho, zdenerwował się, nie wiem, co oni to odgrywają, ale spoko.
tak zdenerwowałem się.
Wydaje mi się, że oni jadą na Pierce'a, który jest aktualnie nieaktywny, ale dobra.
To pójść się
Jak coś, to jeszcze jednego zgarniemy, bo obudzi się.
Ale maksymalnie w czterech przecież można pracować.
No to nie możemy.
Aha.
Dać tutaj.
Napad! Żartowałem.
Ogólnie trochę mnie to dziwi, ale oni wyglądają jak trolle, ale grają normalnie.
Ale drobnie.
To jest w ogóle bardzo dziwne, widzowie. Ubrali się wszyscy jak trolle. Ten 708 ma buty takie, <laughs> widzicie jakie?
No i wyglądają tak sobie.
Co sobie wzięliście? Ja sobie wziąłem tatar.
<laughs> Tak jakby się urwali z bojowy, nie?
Ja też. Najtańsze co było wziąłem.
I co jest? Tak mało się najadłem jeszcze.
Ale no niech se grają, no nikim tutaj nie przeszkadza. Ale że tak powiem, zdążyli już dostać bana wczoraj, bo tak powiem, robiliśmy przegląd Citizenu. <laughs> No i YOKIM był na przykład na swoim Citizenie wraz z chłopakami, gdzie te Citizeny po prostu były bojówkarskie, no i dostali bana. Ale jak chcą sobie grać normalnie, to niech se grają i jest gites. Wy też możecie przyjść pograć, macie linka w opisie. No a my idziemy sobie sprawdzać ludzi dalej. Wspólnie sobie GTR-em z panem Smurfikiem.
Tajara.
A, bo to jest policja undercover. Zobaczmy sobie, co robi pan Mizi. Czy on robi fail driving? Co on robi? Przecież tu nic nie ma.
Po co on tu jeździ? Nie wiem, bardzo dziwny hop. I jeździ po prostu w kółko. Tu nikogo nie ma, by the way. Bardzo dziwnie. Dobra.
Pomocy, porywają mnie, pomocy.
Nikt cię nie porywa.
Pomocy.
Ej, mnie łeb strasznie boli, wiecie.
No my też.
Pomocy, porywają mnie, proszę.
Ale ja nic nawet nie widzę, o.
Pomocy.
Kurwa! Policjant go potrącił, wiozę go na szpital i on coś jeszcze gada.
Pomocy, pomocy. Nie, porywają mnie, porywają mnie.
Zara to go porwę i go
Pomocy, pomocy, pomocy.
<laughs>
Wsiadaj.
Zrobię mu coś. Zrobię ci coś. Teraz to ci coś zrobię.
Panowie, co wy robicie?
No na szpital go wiozę.
Na pewno?
I
Eskortę mamy.
Eskorta
Ojej.
policjant go goni.
policyjna. A ty biała się masz przejebane.
Ciekawe, czy faktycznie jadą na szpital.
Ej, ale jedź na szpital.
No jadę. Jak on już się zgubił. Pogubił się w swoich myślach, ała.
Ała!
Uj!
O, blec. No i wyciągnij go.
Weź go, weź go. Dziękujemy za eskortę. Możesz pan jechać, możesz pan jechać.
Dziękujemy za eskortę.
<laughs>
Eskorta.
Czekaj, ja schowam auto.
Nie porywacie tego pana?
Przecież przywieźliśmy go na szpital, co jest?
Nie, zaraz go porwiemy.
Ta, mhm.
Za moment, za moment, tylko ten.
Możesz jechać sobie stąd.
Ja nie lubię martwych, nie?
A ja białych.
Dobra, nie wiem, najdziwniejsza rozmowa policjanta z gangsterami. Najdziwniejsza rozmowa jakakolwiek w ogóle mi się to zdarzyła. W ogóle sorry widzowie, że taki przymulony jestem, ale tak mi się spać chce, a uznałem, że film sobie nagram.
Czyli nie.
Hop gada z psem.
Dobra.
To normalne? Chyba tak. <laughs> Na Haze Roleplay wszystko jest normalne.
Chcesz jedzenie? Czyli tak. Czy coś może mam.
Dał psu jedzonko. Niby spoko. Czemu ten pies miał w ogóle nóż? A, ja wiem, no bo ogólnie mamy zrobione psy na cywilne i na te gryzące. I te gryzące muszą mieć, że tak powiem, jakiś nóż, żeby mogły gryźć. Wiecie o co chodzi, wiecie o co chodzi. Ej, a tu co? Hop wygląda jak troll. 787, sprawdzam go. 787. Przecież to jest zestaw trolla. Maczeta, łom. I tu przyjechał jego ziomek na 100%. A nie. Dobra, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Hop wygląda jak troll ogólnie. I ma zestaw typowego trolla, ale spokojnie, nasza administracja reaguje i tutaj usuwamy szybciutko takich ludzi z naszego serwera, ponieważ chcemy faktycznie roleplay.
To zabawkowa albo legalna, nie?
Tak, tak, atrapa. Mhm.
Dobrze, dobrze. Do widzenia.
Na wodę.
Pan policjant, on bardzo fajnie gra, ja dzisiaj z nim odgrywałem, trafiłem do więzienia, coś go tam powyzywałem, coś go tam pobiłem. Ogólnie bardzo fajny ziomek, fajnie gram, daję mu lajka, daję mu kciuka w górę. A ci co robią?
Gada.
Ruszenie.
Ej, ostrożnie, ostrożnie!
<laughs>
<laughs>
Kierownik.
<laughs> To debil.
On jedzie autem za nimi? What the fuck?
Weźcie coś, może jakąś muzyczkę. Puść, może White Widow lubicie?
Ja mogę posłuchać.
No.
Króle Syden Crucentino.
Zaraz po sztuki zapierdalać, bo to sklep jest blisko.
Mam takie oczka, że wszystko widzę, mordo.
O, czekajcie.
Debil.
Dobra, dawać wysiadka.
Siema.
Kurczę, trochę tej roboty tu będzie, nie? To od czego zaczynamy? Tutaj, nie? Każdy.
Ta, no. Ja zacznę spawać.
Dawać, dawać. Każdy.
Młody bierz się za spawacza.
<laughs> Ten będzie popalał szlugę i patrzył, jak oni pracują. <laughs> A co tu chodzi? Ogólnie ja powiem tak, Haze nie jest idealnym serwerem, ale da się na pewno lepiej pograć niż na WLOF-ie i to jest potwierdzone w 100%. Mam nadzieję, że po prostu jak chcecie, nie wiem, zmienić serwer czy cokolwiek takiego, to jak sobie tu wejdziecie, no to na pewno się nie zawiedziecie. Możecie tu nawet przyjść ekipą cokolwiek, bo no jak macie jakiś fajny pomysł nawet na organizację i tak dalej, chociaż mamy full, to może uda się przyjąć, dorobić coś dodatkowego, wiecie jak jest. 237 osób, godzina 23:30, 40 w sumie nawet.
Fajnie, podoba mi się to. No i grają sobie ludzie, tak? Ale w ogóle dziwi mnie to, że YOKIM wrócił do fivem i akurat wybrał Haze Roleplay. To ciekawe. To ciekawe. Bardziej myślałem, że właśnie na jakieś WL-offy pójdzie, czy cokolwiek takiego, a oni serio faktycznie tutaj grają.
No nie, jedziemy, nie jedziemy już na strefę białą, jedziemy na zrzut. Chyba zrzucik, nie?
Na zrzucik chyba taki się zdaje.
Chłopaki wybrali zrzut zamiast walki na bronie białe. No okej. Okej, może być tak. Mięsko, mięsko, bardzo zadziwiający manik. Okej, już wszystko wiadomo. Tu jest walka na bronie białe, widzowie. Tutaj ludzie się biją na maczety i nie można wyjść z obrębu. Tak właśnie u nas to działa. Gangi biją się na, że tak powiem, bronie białe. No i mamy również podzielone na bronie palne. Wiecie jak jest. Mamy również fajne biznesy, które po przejęciu, że tak powiem, a w sumie ja mam może tablet? Mam tablet! Widzowie, mamy takie coś jak biznesy. Aktualnie są dostępne wszystkie, ale przed chwilą był zajęty z tego, co widziałem. No i jak jest na przykład dany biznes przejęty przez daną organizację, no to po prostu możecie później do niego wejść, zamawiać składniki i tworzyć unikalne przedmioty, których po prostu nigdzie nie ma dostępnych, takich jak custom klamy. W ogóle nie wiem, czy wam powiedziałem, ale dodaliśmy custom klamy, no nie wiem, jakie są respy, ale naprawdę są custom klamy na serwerze, switche, bardzo fajne rzeczy dla gangów. No i zmieniliśmy również trochę system organizacji, ponieważ mamy teraz głównie gangi z kartelami. Kartele, że tak powiem, mają w swoich siedzibach NPC-ty, no i tam są właśnie przedmioty, które rozprowadzają w miasto, czyli jakieś itemy do napadu, nawet na Anderze, tutaj mogę wam pokazać, nawet tutaj na Anderze po prostu piszecie sobie na DW siemano, jest ktoś z Andera, może wam odpiszą. No i co, tutaj również możecie kupić bardzo przydatne przedmioty, również tu jest jakieś nielegalne kasynko, no i właśnie tego typu rzeczy.
Szczur z rury wybiegł. Szczur wybiegł z rury.
A to kto?
Pierdolony.
A tu co się stało się?
O kur... Ej, ktoś się tu zjebał?
Nie pierdzielcie, że on się wywalił, nie?
Właśnie też nie mogę zauważyć.
Możemy na policję zadzwonić.
Ktoś zajebał bona?
Jack?
Szczerze, przyznajcie się.
Mi się wydaje, że praktykant się zesrał.
Jacob.
<laughs>
<laughs> Nie, czemu on dostał
Ale jebie.
Dobra, czekajcie, ja to ogarnę.
DW?
Ogarniesz tutaj z praktykantem tą sprawę?
Właśnie nie ma. Właśnie.
Umie ktoś RKO?
Akurat zacząłem go spektować i to znowu są ci.
Ja zapomniałem.
Ale ten też ma loła w ogóle. A nie, on nie ma
Kurde,
No ja mam
loła.
tu ze ścianą trochę mnie już boli łapa od tego
siniaka ma na ramieniu, ale chyba główką musiał przydzwonić trochę.
Niech
To zróbcie
kurwa
sobie coś tam jeszcze
przerwę, zróbcie przerwę.
pukania.
odegra, zobaczymy, co odegra.
No, postawię jeszcze jeden blok.
Jeszcze na traju odegrał idealnie, że mu się udało. Ogólnie co ciekawe, no ja tam nie będę im przeszkadzał w rozgrywce, czy spektował ich 24/7, bo po co? Od tego jest administracja, ale akurat tak się natrafiło, <laughs> że znalazło mi znowu tego typa z ich ekipy. I w ogóle widzowie, to jest chore, jest 7 miesięcy edycji tego serwera, 7 miesięcy edycji. I dalej ten serwer trzyma się dobrze ekonomicznie i dobrze się trzyma pod względem graczy. No to jest po prostu... No a propos graczy, cała ekipa. Mają kaski nawet crime'owe. Pięknie, pięknie tu chłopaki grają. Podoba mi się to. Podoba mi się to. Mają jakieś tam walki między sobą uliczne. Bardzo mi się to podoba i daj to, i daj. Okej, mamy napad, mamy napad. Ten gość 285 to też jest taki goat, który tu fajnie odgrywa. On odgrywa takiego szeplającego się małolata. W ogóle słuchajcie tego, słuchajcie, co on mówi cały czas, nie? Zajebiście on gra.
No co, no mówię.
<laughs>
Ale co mówiłeś, malutki?
No się ma albo się nie ma, no.
A, się gra się ma.
Ej.
Nie?
My gramy na uda.
Uda albo się nie uda.
Się uda albo nie uda.
A, co? Ale nie słyszałem, powiedz jeszcze raz, no.
No my gramy na dwa uda.
Albo się uda, albo się nie uda.
Uda albo... No, uda albo się...
Ty to jesteś bystry.
Nie wiem, on tak zajebiście.
Jak woda w klozecie.
Zabłysnąłeś jak gówno w przełyku. <laughs>
Uuu, mocne!
Ej, stół, jak to zejść?
Mocne, nie?
Nie wiem, ja tak lubię, jak on gada, serio. To jest... Niby jest... Lubi się czasem postrzelać, żeby on na jakieś te zrzuty i tak dalej jeździ, ale tak fajnie też gra. Da się też postrzelać, da się też fajnie podgrywać, tutaj pograć fajnie.
Ty może...
Idealnie tu jest, idealnie tu jest.
Kolega.
Podoba mi się to.
Za dobre negocjacje,
Ale ja nie mówię o tobie, mówię o nim.
O, chodź.
bardziej rewelacyjne negocjacje, może jakiś dowodzik.
Ci się tam podnoszą.
No.
Jaki dowodzik?
No pana, no, w miarę, wiesz.
Nieporozumienie.
<laughs> Ty ze mnie chcesz idiotę zrobić.
Za rewelacyjne <laughs> negocjacje.
<laughs> Daj dowód. Bo ten policjant do mnie tak, może w ramach dobrych negocjacji dasz mi swój dowód. <laughs> Nie no, a ty chcesz, żeby idiotę zrobić?
Daj mu. Ty dawaj od zakładnika dowód.
Nie!
Ej, bez kitu.
Nie, spierdalaj, nie ode mnie, nie ode mnie!
Tego cwaniaka. Ej, który jest poszukiwany?
Nie! Proszę, ja nie jestem.
<laughs> No i zajebiście, jak sobie grają. Jakub, Jakub! Co robi Jakub?
Trochę mnie to jara.
O cholera. 7, 8, 4. Idę się strzelać, widzowie.
Stali z tej długiej. Chłopaki.
Dobra, wchodzimy na kontenery. Dobra, pyk, tu przeskakujemy. Gdzie tu jest zrzutem w ogóle? O kurde. No to, żem odjebał. Gdzie tu jest rzut? A on jest tam dalej. Dobra. On gdzie? O, tu jest rzut, dobra. Błagam, żeby nie dostać po prostu w pierwszej. Żeby cokolwiek pokazać widzowi, że Kozako umie się strzelać, Kozako trenował. Trzeba to widzowi pokazać. No tam się gdzieś strzelają, ale gdzie? Tu przejdziemy. Tu jest niebezpiecznie, to musimy przeskoczyć tak. No i tu jest customowa długa, bo słyszę, że ktoś tak strzela jak z customa. Gdzie on jest? Dobra, chyba go widziałem. Dobra, nie wiem, jestem ślepą parówą. Ja pierdzielę, ile tu ludzi. Wow, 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 wow. Co jest, kurwa? Co tu się stało się? Proszę się tutaj nie bić, skurwysyny.
O, ła, co kurwa się tu dzieje dziś? Lubisz być dominowana dziwka, ła.
<laughs> Co to się kurwa dzieje? Dobra, ile tu jest ludzi w ogóle? Te zrzuty są bardzo opłacalne dla ekip, czy ogólnie dla osób, które po prostu mają klamy, bo nie można tutaj przeszukiwać po prostu. No, to jest taki event, kto wygra, nie? No tu przed chwilą ktoś był, nie? Jest, jest, jest! Wow, ale w pierwszej dostał! Ale łatwo. O kurwa, nie! Nie chcę nic mówić, widzowie, ale mam takie low, że ja nawet HP już nie widzę, ile mam, nie? Jest tam. On widzi. Oj, gówno, wiedziałem, że jestem na jedno body, no nie wytrzymam. No i co, widzowie, no to by było na tyle. Wbijajcie na mój serwer Haze Roleplay, zostawcie suba, lajka, no i to tyle, nie? Linka macie w opisie. Siemano!